Cześć, z tej strony Kamila Nawotnik z motocaina.pl, a ze mną Jaguar F-Pace SVR Le Mans Edition, czyli wersja limitowana, pierwsza z wersji specjalnych tego modelu, przygotowana specjalnie z myślą dla uczczenia zwycięstwa Jaguara w Le Mans w 1988 roku. Zapraszam Was na test. Pierwsze dwa wyróżniki tej wersji widoczne już gołym okiem, no to 22-calowe przepięknie zaprojektowane felgi w takim satynowo-złotym odcieniu oraz lakier czarny na pierwszy rzut oka i pewnie teraz też Wam się taki wydaje, ale kiedy mamy właściwe światło, a przynajmniej pada na niego słońce, wtedy wychodzą akcenty fioletowe. Lakier nazywa się Midnight Amethyst, jest zarezerwowany wyłącznie dla edycji specjalnej Le Mans. No i tak jak te złote felgi, stanowi hołd dla kolorów bolidu XJR9, który w 1988 roku triumfował w tym wyścigu. F-Pace SVR, no to z kolei ten najbardziej charakterny, najbardziej sportowy wariant F-Pace'a, jaki możemy dostać, jaki możemy sobie wyobrazić. Ten wariant będzie oznaczony symbolem specjalnym na maskowaniu chłodnicy na atrapie. Poza tym widać też po tym samochodzie bardzo silny sportowy gen. Są to bardzo duże wloty powietrza zarówno po bokach przedniego zderzaka, profilowany tutaj dół na taki jakby splitter. Dodatkowo wloty powietrza w klapie maski, bardzo ładne i nie atrapy, faktycznie tam się dzieje i wlatuje powietrze. Są także specjalne płucka, ja to nazywam w ten sposób, za kołami, które mają dalej przyciskać nam oś, poprawiać aerodynamikę. Z tyłu potężne, <laughs> ogromne cztery wyloty układu wydechowego i ten układ wydechowy też spisuje się tutaj bardzo dobrze i dodaje bardzo dużo ekscytujących, emocjonujących wrażeń. Natomiast kolejne jeszcze logo SVR, no i trochę takie jakby o tutaj elementy przypominające dyfuzor, jakby faktycznego dyfuzora nie ma jako takiego, nie mamy tutaj tych żłobień pomiędzy rurami układu wydechowego, natomiast po bokach tego nie zabrakło, no i gdzieś tam ten docisk aerodynamika cały czas są wypracowywane. W środku też nie zabrakło nawiązań, mamy tutaj znowu te złoto-satynowe elementy, chociażby na kierownicy jest logo SVR, jest biało-czerwona nić obszywająca od wnętrza koło kierownicy, natomiast deska rozdzielcza, znowu złote elementy, lekka jakby wstawka z plecionki, no i teraz muszę się skupić, wykończenie ze skóry półanilinowej.
Pikowana tapicerka ze skóry półanilinowej. Wygląda bardzo ładnie, oczywiście porządnie, no jest tu wielka, wysoka jakość, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, co nikogo w Jaguarze dziwić nie powinno. Tutaj na podsufitce grafitowe wykończenie materiałem przyjemnym w dotyku, takim jakby zamszem, może nie do końca, ale takie wrażenie jest zamszowe, bardzo przyjemne. Poza tym mamy dach panoramiczny, no i zestaw przyrządów 2 razy 12-calowe ekrany, zarówno elektroniczny wyświetlacz wskaźników, jak i ten do obsługi multimediów. Oba projekt znany z innych modeli, projekt znany również z Range Rovera, Land Rovera, więc graficznie bardzo ładny, bardzo czytelny, niezwykle intuicyjny i system faktycznie działa tutaj też sprawnie i bez problemu. Jest Apple CarPlay, jest Android Auto, więc te takie najważniejsze w obecnych czasach funkcje tutaj są jak najbardziej. Poza tym bardzo czytelna nawigacja, no i możliwość wybrania czy dostrojenia funkcji samochodu, w tym przypadku sportowych. Zaraz Wam to jeszcze pokażę, natomiast to, co jeszcze wchodzi w skład wersji SVR Le Mans Edition, no to fotele, jak widzicie z tyłu również, ale też te z przodu, emblematy znowu złoto-satynowe z oznaczeniem marki Jaguar oraz zagłówki zintegrowane, ponieważ są to fotele sportowe z wytłoczonym logo SVR znowu, więc wszystko nam tutaj we wnętrzu też przypomina, że mamy do czynienia z wersją specjalną i z wersją bardzo sportową. Natomiast wygląda to wszystko estetycznie, ładnie, nieprzesadnie i nieprzesadnie krzykliwie. Swoją drogą, kolory, o których mówiłam, nawiązują do tego bolidu XJR9. To już też Wam powiedziałam, ale nie powiedziałam Wam, że ten bolid XJR9 podczas Le Mans w 1988 roku pokonał 394 okrążenia i dokładnie tyle egzemplarzy F-Pace'a SVR Le Mans Edition zostało stworzonych i wyprodukowanych. Także jest to wersja mocno ograniczona, jeżeli chodzi o nakład i mocno też rzeczywiście wyróżniająca się na ulicy, jeżeli chodzi o katalog F-Pace'a. Jest wyjątkowa, a przy tym bardzo subtelna, bo najważniejsze jest to, co ona faktycznie pokazuje, a nie jaka się wydaje. Chciałabym tutaj jeszcze zwrócić uwagę na koło kierownicy, które jest bardzo duże. Nie zabrakło oczywiście profilowania na chwyt. No i tak jak mówiłam, są te złote elementy satynowe. Tutaj mamy obsługę przycisków, one są dotykowe, natomiast mamy jeszcze przyciski manualne typu korbka głośności czy ustawienia tempomatu. Tak natomiast prezentuje się panel środkowy tutaj tej deski. Dwa cup holdery, jest gniazdko, jest jedna skrytka, jest schowek dosyć spory z jeszcze dwoma gniazdkami do ładowania, no i jest ładowarka indukcyjna na telefon. Tutaj mamy ten ekran, o którym mówiłam, natomiast to, co nas interesuje, start.
I teraz mogę w końcu przejść do punktu, którego najbardziej nie mogłam się tutaj doczekać, czyli do silnika. Jest on wyjątkowy w zasadzie z dwóch podstawowych powodów i pierwszy z nich to fakt, że jest to 5-litrowe V8, czyli widlasta, bardzo duża jednostka, która potrafi z tego auta wykrzesać naprawdę sporo. A po drugie, jest ona doładowywana kompresorem, czyli cały czas tutaj jeszcze Jaguar trzyma się tych klasycznych rozwiązań. Kompresor jest dobry z tego względu, że niweluje nam turbodziurę, reaguje dużo szybciej, no a poza tym na tle innych motoryzacyjnych propozycji na obecnym rynku sprawia, że Jaguar SVR jest po prostu wyjątkowy. Przyznam, że sam silnik jest niesamowitym potencjałem tego samochodu, ale nie tylko na nim opiera się sukces tego, jak świetnie Jaguar F-Pace SVR się prowadzi. Mamy tutaj elektroniczny tylny mechanizm różnicowy z torque vectoring, czyli z systemem stabilizacji toru z wykorzystaniem układu hamulcowego. Poza tym mamy tutaj zawieszenie adaptacyjne. Poza tym świetnie skorelowany układ kierowniczy, bardzo responsywne i szybko reagujące hamulce i świetna, inteligentna skrzynia biegów. Te wszystkie elementy sprawiają, że F-Pace SVR jest samochodem na wskroś ekscytującym. Dodatkowo to, co już Wam mówiłam, czyli V8 5.0, nie powiedziałam, że generuje 550 koni mechanicznych mocy i 700 Nm momentu obrotowego. To sprawia, że omawiane auto do setki rozpędza się w zaledwie 4 sekundy. To jest bardzo, bardzo mało, zwłaszcza jak na suwa. Zresztą nie muszę Wam gadać, mogę Wam po prostu pokazać. Przechodzę w tryb jazdy sportowa skrzynia, no i pomierzymy sobie czas. To, co warto tutaj jeszcze zaznaczyć, to fakt, że macie na tym ekranie multimedialnym, o którym już wcześniej mówiłam, taką zakładkę Dynamic. Jedną z jej funkcji, poza dostosowywaniem tych układów na przestawianiem ich z trybu sportowego na normalne, jest także stoper. Możecie tu zrobić pomiary czasów okrążenia bez problemu. Nie wiem, czy mi się tutaj to uda skorelować, bo jednak ja muszę tu klikać, a jednocześnie trzeba tutaj panować, więc w razie czego zmierzymy sobie też na podstawie nagrania, ile wyszło faktycznie. Natomiast 4 sekundy to jest nasz cel. Zobaczymy, jak faktycznie się to odbywa. No i w tym momencie możemy zaczynać. <laughs> 100! 100!
<laughs> Uwielbiam to. Za to kocham samochody sportowe i takie właśnie jak Jaguar F-Pace, bo przyznam, że w moim odczuciu to mogły być 4 sekundy, chyba nawet szybciej. Natomiast tak, sami widzieliście nie tylko jak zrywny jest ten samochód, ale mieliście też okazję dzięki temu teraz zobaczyć, no ile frajdy daje, tak? Muszę przyznać, że SUV-y są mocno specyficzne, jeżeli chodzi o ten sportowy aspekt, ponieważ nawet te bardzo mocne, nawet te bardzo szybkie dają zupełnie inne wrażenia z jazdy, jeżeli chodzi o kierowcę, niż roadstery czy coupé. Wynika to oczywiście z rozkładów masy, z wymiarów, z innego środka ciężkości, z inaczej przekazywanych przeciążeń. No i rzeczywiście czasami, nawet często w moim prywatnym odczuciu, z SUV-ami jest ciężej po prostu jeździć sportowo, zwłaszcza na torze. Natomiast muszę przyznać, że F-Pace SVR jest w tak niesamowicie przemyślany sposób skonstruowany, że rzeczywiście wyciąga tutaj cały potencjał tej jednostki i nadal potrafi dostarczyć mi bardzo dużo fanu z samej jazdy sportowej. To, co Wam jeszcze chcę powiedzieć, to wrażenia akustyczne, bo to też jest element, który mocno wpływa na tę radochę, którą macie podczas jazdy. No i tak, tutaj mamy w zasadzie dwa źródła tych wrażeń. Po pierwsze jest to ten oczywiście V8, który już sam w sobie brzmi fenomenalnie i zwłaszcza kiedy parkujecie w garażu podziemnym i macie wzmocnione to echo i akustykę dookoła, no to zwłaszcza wtedy za każdym razem jak odpalacie ten samochód, jak złego humoru bym nie miała, za każdym razem jak to robi i słyszę ten budzący się gardziel, <laughs> to od razu mi się pojawia banan na twarzy, od razu jest jakoś przyjemniej, milej i lepiej. Natomiast drugi aspekt, no to te cztery rury układu wydechowego, które widzieliście. Ten układ, trzeba przyznać, że nie jest tak agresywny, czy może tak wyszczekany jak na przykład RS-y Audi, albo chociażby Focus RS, ten, który jeszcze kiedyś był robiony. To jeżeli kiedyś mieliście okazję słyszeć, to wiecie, jak to bulgocze. No to powiem tak, F-Pace SVR nie ma w zwyczaju, za przeproszeniem, drzeć mordy za każdym razem, jak wciskacie pedał gazu. On jest dużo bardziej subtelny i dużo bardziej dojrzały w tym, jakie dźwięki wydaje z układu wydechowego. Jest możliwy strzał, jak najbardziej. On czasami sobie tutaj pogulgocze, czasami sobie porobi łutututu, natomiast jest to dużo rzadsze i dużo subtelniejsze właśnie niż w przypadku takich typowo agresywnych układów wydechowych. Fajny jest ten moment, bo tak naprawdę nigdy do końca nie wiadomo, kiedy on faktycznie wystrzeli. Mam czasami takie momenty, że ja już się przyzwyczajam, że tego za często nie słychać, za często się to nie odbywa, po czym nagle gdzieś tam zmiana ciśnienia jest i strzał <laughs> i <laughs> Robię takie, okej, dobra. Czyli faktycznie coś tutaj potrafi. Rzeczywiście też mi się wydaje, że poziom wygłuszenia tej kabiny jest na tyle dobry, że większe wrażenia, jeżeli chodzi o ten układ wydechowy, będą mieli ludzie dookoła auta, niż sam kierowca. Ale nie przeszkadza mi to, absolutnie. Jest okej tak czy siak. Ja też coś słyszę, też wiem, że to tam jest. Wiem, że też jest powód, żeby obrócić głową za tym samochodem. To mi jak najbardziej wystarczy. Tryby jazdy są w tym samochodzie. Jest to tryb eko, tryb normalny, tryb na specjalne warunki typu piachy, skały, błota i jest tryb sportowy właśnie. O trybie eko nawet nie wypada mi mówić w tym teście, w teście tego auta. Tryb normalny wyróżnia się tym, że tutaj to zawieszenie adaptacyjne ma duże pole do popisu, ponieważ rzeczywiście świetnie radzi sobie z niwelowaniem wszelkich nierówności na jezdni, w jezdni. Również jeżeli chodzi o przekraczanie tych tak zwanych śpiących policjantów, to bardzo fajnie tutaj te amortyzatory sobie radzą i rzeczywiście jest ten samochód pokazuje wtedy, że potrafi być mocno komfortowy i wygodny podczas jazdy. Nie jest tak przesadnie chamsko sztywny i twardy, żebym nie dała rady nim jeździć po bardziej wymagających warunkach miejskich, że tak powiem. Natomiast tryb sportowy, no to oczywiście tryb sportowy, który wyciąga cały potencjał tego silnika. Dodatkowo skrzynia automatyczna może tutaj wejść w tryb sportowy. No i ciekawostką jest fakt, że macie możliwość manualnego sterowania skrzynią za pomocą manetek przy kierownicy chociażby. I kiedy chociaż raz zredukujecie czy podbijecie bieg, to już ta skrzynia się przestawia w tryb manualny i naprawdę dosyć ciężko jest sprawić, żeby wróciła do trybu automatycznego, dlatego że ona będzie redukować bieg, jeżeli będziecie się zatrzymywać. Natomiast jeżeli będziecie przyspieszać i już dojdziecie do granicy tych obrotów, no to po prostu silnik będzie Wam wył. Trzeba samemu manualnie zmienić bieg. Chyba że za pomocą dźwigni na panelu środkowym wrócicie do trybu automatycznego, wtedy jest ok. Ciekawostka, coś, z czym się nie spotkałam w innym samochodzie, a przynajmniej nie przypominam sobie czegoś takiego. W trybie manualnym skrzyni sportowej bieg redukowany jest do dwójki. To znaczy zatrzymujecie się na światłach na przykład i ten bieg zrzucany jest do drugiego przełożenia, nie do pierwszego. I to jest dla mnie trochę ciekawe, dlatego że nie do końca rozumiem, z czego to wynika. Myślę, że to może być związane z jakimś sposobem oszczędzania po prostu tej skrzyni, aczkolwiek szczerze mówiąc nie wydaje mi się, bo tryb sportowy jest nastawiony na jak najlepsze osiągi, a jeżeli mi zrzuca do biegu drugiego, no to też niestety z tego biegu startuję. No a wtedy pojawia się mocne zamulenie, wtedy widzę jakby taką opóźnioną, otępioną reakcję, co jest naturalne dla biegu drugiego. Dlatego często też sama manualnie już po prostu redukuję do jedynki, zanim ruszę tym samochodem.
Przy czym warto podkreślić, ta jedynka tutaj jest naprawdę wybitnie tylko do ruszenia. Nic więcej, totalnie nic więcej. To jest bardzo, bardzo krótki bieg. Dwójka jest dużo mocniej rozciągnięta, trójka to już w ogóle. No ale jedynka jest czysto symboliczna, czysto tylko do tego ruszenia. Zanim wystartowałam, zanim ruszyłam, teraz tak jak do Was mówię, wyzerowałam sobie licznik jakby zużycia paliwa. I to jest bardzo też ciekawa kwestia, ponieważ ten samochód no oczywiście jest napędzany bardzo dużą jednostką widlastą, która będzie miała apetyt na paliwo, ale nie każdy być może zdaje sobie sprawę z tego, jak duży. No bo powiem tak, teraz, tak jak do Was mówię, średnia moja z przejazdu wyniosła 14,5 litra na 100 km. To jest naprawdę sporo. Przy czym warto podkreślić, że ja teraz jeździłam miejskimi uliczkami i raczej spokojnie, no nie rwałam nie wiadomo jak. Oczywiście wyzerowałam już po tej próbie startowej, więc ten wynik jest dosyć adekwatny do tego, jakie faktycznie będą Wasze pomiary jazdy po mieście. Generalnie myślę, że warto się nastawić na minimum 12 litrów, bo z tego, co miałam okazję ja wyjeździć, z tego, co miałam okazję sprawdzić w researchu, no to rzeczywiście te 12 litrów to jest poziom minimalny. Jeżeli ktoś zejdzie poniżej 10, to ja mogę tylko klaskać, bo nie wiem, jak to zrobił. Jeżeli będziecie jeździć w trybie, znaczy nawet nie w trybie sportowym, ale jeżeli będziecie jeździć agresywnie, dynamicznie, kiedy będzie więcej dohamowań, więcej przyhamowań i cały czas mówię o jeździe na co dzień, o jeździe miejskiej, nie mówię jeszcze o torze, no to musicie się liczyć z tym, że 20 litrów to będzie totalnie normalny wynik dla Was. Więc rzeczywiście trzeba będzie to auto dość regularnie tankować, aczkolwiek bak też jest spory, więc jednak jakiś zasięg ten samochód ma. Te 500 km na jednym tankowaniu powinniście przejechać. No i tak, to jest samochód, który kosztuje swoje. Wiadomo, po pierwsze jest to Jaguar, po drugie jest to Jaguar SVR, po trzecie jest to Jaguar SVR w edycji specjalnej Le Mans. No to będzie trochę kosztował. Tutaj w tym przypadku, w tej konfiguracji, jaką ja jadę, 750 niecałe tysięcy złotych. Całkiem sporo, dlatego też podejrzewam, że ktoś, kto kupi SVR Le Mans, nie będzie się za bardzo przejmował tym zużyciem paliwa, bo na paliwo po prostu będzie go stać, aczkolwiek może być po prostu to irytujące. Natomiast na deser, co wchodzi w skład wyposażenia standardowego SVR-a, a co wchodzi w skład wyposażenia edycji specjalnej Le Mans 1988.
SVR w nomenklaturze Jaguara oznacza najbardziej sportową odmianę. Drapieżność auta widać już po licznych wlotach powietrza oraz wspomnianych poczwórnych końcówkach wydechu. W wyposażeniu znalazło się również m.in. zawieszenie adaptacyjne, stale analizujące przyspieszenie, ruchy kierownicy, przepustnicy i pedału hamulca, aktywny tylny mechanizm różnicowy z torque vectoring i adaptacyjny układ kierowniczy. Nie zabrakło tu też rozwiązań podnoszących komfort użytkowania auta. Jest to na przykład elektrycznie sterowana klapa bagażnika, Automatyczne wycieraczki z czujnikiem opadów, asystent martwego pola, zestaw kamer 3D z 360-stopniowym widokiem nad pojazdem i kamerą cofania, system audio Meridian oraz możliwość bezprzewodowego połączenia samochodu z telefonem za pomocą Bluetooth lub aplikacji Android Auto i Apple CarPlay. Edycja Le Mans poza wspomnianymi już elementami, w tym specjalnym lakierem i 22-calowymi felgami, obejmuje również wykończenia z włókna węglowego we wnętrzu oraz oznaczenia SV Bespoke i Edition 1988 na podświetlanych listwach progowych i desce rozdzielczej.